Zobaczcie skrzyżowanie ulic Szymborskiej i Świętokrzyskiej z ulicą Poznańską. Od strony ulicy Szymborskiej mamy znak pierwszeństwo przejazdu. Taki sam znak mamy od strony ulicy Świętokrzyskiej. Te znaki informują nas, że mamy pierwszeństwo na najbliższym skrzyżowaniu. Więc zgodnie z przepisami na ulicy Poznańskiej umieszczono znak ustąp pierwszeństwa. Takie same znaki umieszczono po przeciwnej stronie skrzyżowania, czyli na drugiej części ulicy Poznańskiej. Z takiego oznakowania wynika, że mamy tu do czynienia z jednym, powtarzam, z jednym skrzyżowaniem drogi z pierwszeństwem przejazdu z drogą podporządkowaną, na którym zgodnie z przepisami ogólnymi kierowca skręcający w lewo musi ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdom jadącym na wprost lub skręcającym w prawo. Niestety, zgodnie z opinią inowrocławskiej drogówki na tym skrzyżowaniu ta zasada nie działa. Potwierdziła tę opinię również pani naczelnik ze starostwa. Przez tę wysepkę, przez którą powstały rękaw do skrętu w prawo, należy według nich traktować jako osobną drogę, bo według nich pojazd skręcający w lewo już znajduje się na drodze z pierwszeństwem przejazdu. Zobaczmy, do jakich paradoksów może doprowadzić ta opinia. Tutaj podobne skrzyżowanie Staszica Świętokrzyska i również wysepka nieduża, która tworzy rękaw do skrętu w prawo. Nie ma problemu, kiedy działają światła, ale kiedy nie działają? Czy tu również skręcający w lewo ma pierwszeństwo nad skręcającym w prawo? Chyba tak, przynajmniej tak twierdzi inowrocławska drogówka oraz pani naczelnik z Wydziału Komunikacji w starostwie. Zobaczmy teraz jeszcze jedno inowrocławskie skrzyżowanie z wysepkami. Szymborska Andrzeja Marulewska. Tu również, dopóki działają światła, raczej problemów nie ma. Ale czy kiedy nie działają światła, znów skręcający w lewo mają pierwszeństwo nad skręcającymi w prawo? Bo znaleźli się chwilę wcześniej na drodze z pierwszeństwem przejazdu? Do tej pory mieliśmy do czynienia z pojazdami wyjeżdżającymi z dróg podporządkowanych. Ale na tym skrzyżowaniu podobna sytuacja występuje na drodze z pierwszeństwem przejazdu. Przypominam, że zasady ogólne mówią, że pojazd skręcający w lewo powinien ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym na wprost i skręcającym w prawo. Czy w tym miejscu, w związku z istniejącą wysepką, według inowrocławskiej drogówki ta zasada również nie ma zastosowania? I pojazd skręcający w prawo musi ustąpić przejazdu pojazdowi skręcającemu w lewo?
Pewnie nie, bo tym razem pojazd skręcający w lewo znalazł się chwilę wcześniej na drodze podporządkowanej. Tylko że pierwszeństwo ustala się przed wjazdem na skrzyżowanie. Określają je ustawione przed nim znaki drogowe. Pytam więc, czy w Inowrocławiu obowiązuje jakiś inny kodeks drogowy? Panie komendancie, proszę podszkolić swoich podwładnych, a o panie naczelnik pomińmy milczeniem.